W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Miłosierdzie Jego na pokolenie, z pokolenia na pokolenia wśród tych, którzy się Go boją. Widzimy wyraźnie, że miłosierdzie Boże jest uwarunkowane tym, by, bo, by, by mieć w sobie bojaźń Bożą. Tylko i wyłącznie ci, którzy boją się Boga, dostąpią Jego miłosierdzia. I ten, te słowa, które usłyszeliśmy w Ewangelii, mają ścisłe zastosowanie do Najświętszej Maryi Panny. Ona była cała przepełniona bojaźnią pańską, która nie jest strachem, ale jest lękiem, by nie obrazić majestatu Bożego. Całe jej życie było służeniem Najwyższemu i całe jej życie było oczekiwaniem tego, by doczekać się Mesjasza. Najświętsza Maria Panna w swej najgłębszej pokorze nie przypuszczała, choć może liczyła na to, że akurat jej stanie się to wielkie szczęście, że narodzi naszego Zbawiciela, naszego Pana Jezusa Chrystusa, że porodzi tego, którego imię będzie brzmiało Jezus. I cała siła Najświętszej Marii Panny, cała jej moc przeciwko piekłu i szatanom bierze się z tego, że jest ona najściślej związana z Najświętszym, z naszym Najświętszym Zbawicielem i jest od samego początku wybrana wyłącznie po to, by Mu służyć, tak jak to jest dane niewiastom. Tak jak Ewa zgrzeszyła przez nieposłuszeństwo, sprowadzając na nas, na cały nasz rodzaj ludzki przekleństwo grzechu pierworodnego, tak Najświętsza Maria Panna odwróciła to przekleństwo i stała się najposłuszniejszą niewiastą, która całe swoje życie poświęciła na służbę swojemu Synowi, naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi, współpracując najściślej w tym największym dziele, jakie widziała ludzkość, a mianowicie w dziele zbawienia. I stąd też szatan czyhał na jej piętę, czyhał na to, ażeby, czyhał na nią, ażeby ją zniszczyć, wiedząc, że jest ona jedyną, która jest w stanie zadać mu śmiertelny cios. Jedyną. Nie ma wśród ludzi po naszym Panie Jezusie Chrystusie nikogo, który zadałby szatanowi taki, taki cios jak Najświętsza Maria Panna. I każdy, kto myśli, że jest inny niż potomstwo Adama, jest w, jest w błędzie. Tylko wyłącznie Najświętsza Maria Panna była tą, która nie miała żadnego udziału z szatanem. Była wolna od grzechu pierworodnego. I stąd też to jej wielkie zwycięstwo nad szatanem w łączności z naszym Panem Jezusem Chrystusem. I stąd też jest ona tą, która jest szafarką wszystkich łask. Daje nam to, co zasłużył nasz Pan Jezus Chrystus, Z mocy własnej ona dzięki miłosierdziu Bożemu, dzięki temu, że opatrzność Boża tak chciała, że Bóg tak chciał, jest rozdawczynią wszelkich łask. I wszystkie łaski, które otrzymujemy, otrzymujemy z jej rąk i przez jej niepokalane serce. Niepokalane serce Maryi jest tym skarbcem, w którym ona zawarła wszystkie, w którym Bóg zawarł wszystkie, wszystkie łaski, by mogła ona je rozdawać, żeby przez, by te łaski przez jej ręce mogły do nas spływać. Zatem szczęśliwe te są te narody, które, tak jak nasz, można nazywać Najświętszą Marię Pannę swoją własną królową. Jest to tytuł, który został potwierdzony powagą Stolicy Apostolskiej wtedy, kiedy pierwszego kwietnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego siódmego roku król Jan Kazimierz ogłosił Najświętszą Marię Pannę władczynią swoich królestw, wszystkich swoich ziem. Nuncjusz apostolski Piotr Widoni potwierdził ten tytuł, trzykrotnie wzywając Najświętszą Marię Pannę jako królową Korony Polskiej. I papież święty Pius dziesiąty na początku wieku dwudziestego zatwierdził ten tytuł dla archidiecezji lwowskiej, diecezji przemyskiej, a papież Pius jedenasty rozszerzył ten tytuł na całą Polskę. Najpierw jeszcze papież Benedykt piętnasty najpierw dodał do litanii Najświętszej Marii Panny tytuł Królowej Korony Polskiej, a Pius jedenasty w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku ustanowił święto Matki Bożej Królowej na pamiątkę cudu nad Wisłą. Tego momentu, do którego ma szczególne zastosowanie to, o czym czytaliśmy, słyszeliśmy z księgi Judyty. Maryja jest Judyt wojującą, jest tą, która zgniotła głowę szatana i wszystkie te hordy diabelskie, które na nią i na jej potomstwo nastawały. Jeżeli jesteś, jeżeli jesteśmy wybranym potomstwem Najświętszej Marii Panny, to z tego tytułu należy nam się szczególna ochrona naszej Pani i Królowej. I w takiej mierze, w jakim, w jakiej będziemy czcić Maryję jako Królową naszą, jako Królową Polski, w takiej mierze będziemy doznawali jej jako naród i jako państwo opieki. Stąd też ta nasza szczególna misja, by jako taka pewnego rodzaju wybrana garstka, która rozumie, jak toczą się dzieje świata, jak straszne zmagania wstrząsają światem, że walka, którą widzimy na naszych oczach, jest walką aniołów i królowej anielskiej i zastępów piekielnych, tych upadłych aniołów, które uczynią wszystko i do końca świata będą czyniły wszystko, by jak największą liczbę synów Adama i Ewy unieszczęśliwić na wieki. Tak więc nie dajmy się zwieść i pamiętajmy, że każdy z, z dni, który został nam dany, jest dniem walki. Jest dniem walki i musimy bardzo uważać, by nie upaść i musimy koniecznie walczyć pod chorągwią Maryi Niepokalanej, by tak jak ona odnieść zwycięstwo, by dzięki jej wstawiennictwu móc się zabezpieczyć i obronić przed atakami świata, własnego ciała i szatana. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niepokalana Wniebowzięta Królowo Polski. Święty Jacku. Święty Stanisławie Kostko. Święty Dominiku.